Ja znowu w samochodzie, nie było, nie było niczego, kurczę, to nie to, nie było niczego ciekawego na skrzynce mailowej, a to oznacza, że, że mam troszkę czasu dla siebie dalej. No i postanowiłem odwiedzić mój bank, bank, w którym pamiętacie, że okradli moją kartę kredytową, mieli mi wysłać nową, tej karty nie wysłali, albo w każdym razie nie dotarła. No więc jadę się zorientować, co się dzieje. I tak naprawdę korci mnie, żeby zamknąć tą kartę kredytową, debetową zostawię, konto debetowe zostawię, bo mi się przyda. Nawet przelewy z YouTube'a przychodzą na kartę, na to, na to konto debetowe, ale karty kredytowej nie potrzebuję. Ja nie lubię się zadłużać i tak naprawdę skoro nie mieszkam w Stanach, to nie potrzebuję korzystać z karty kredytowej, więc jeżeli się okaże, że jakieś tam problemy będą robić z tą kartą kredytową, że powiedzą, że wysłali, a nie dotarło, takie tam biadolenie, albo powiedzą, że do Polski nie mogą wysłać. Tak, to jest zła droga, będę musiał nawrócić. To zwyczajnie zamknę tą kartę kredytową w cholerę. Nawrócę sobie, bo to <laughs> chyba nie jest ta droga. Nie korzystam z nawigacji, bo zwyczajnie ona troszkę ogłupia. Chciałbym użyć mózgu i nie wiem, i spojrzałem na mapkę i zwyczajnie chcę tak... Chcę domyślić się troszkę, gdzie jechać. Jak, no, momencik, tutaj sobie nawrócę. Bo to miało być... Na pewno to nie miała być Vista Road. Przejadę pod wiaduktem, skręcę w lewo i, i sądzę, że to będzie następne skrzyżowanie. Chyba że tym razem też, jak się okaże, że to nie jest ta ulica, to wtedy może dopiero wklepię to w nawigacji. To jest, uwierzcie mi, bardzo typowy problem tutaj w Houston. Bardzo często zdarza się, że właśnie tego typu śmieci leżą na drodze. Bardzo często mam na myśli, jak jadę powiedzmy do pracy, nie wiem, dwadzieścia mil w jedną stronę, dwadzieścia mil w drugą, to gwarantowane mam, że muszę taką przeszkodę ominąć. Najczęściej są to e, opony, opony, które pękają w ciężarówkach. Oni tylko, one, ja odnoszę wrażenie, że nikt tutaj nie sprawdza tego bieżnika i oni dopiero wtedy wymieniają opony, jak im pękną. To naprawdę takie przynajmniej mam, e, mam wrażenie. I ogólnie w Houston są bardzo zaśmiecone autostrady, mnóstwo syfu tutaj, w odróżnieniu od, od Florydy, czy tam ogólnie od okolic Miami, tam jednak bardziej dbają na porządek, o, o porządek na drogach. Tak, tym razem jadę dobrze. To o tą drogę chodziło. Bardzo nietypowe skrzyżowanie, strasznie daleko od, od, od tej równoległej, która prowadzi w przeciwnym kierunku. Zazwyczaj to jest mniejsza odległość. No i teraz nie pozostaje mi nic innego jak wypatrywanie tego, tego banku. To jest Wells Fargo, tak się nazywa ten bank. Przynajmniej tak się nazywa w Houston. Wiem, że oni... O jest, patrzcie, kurczę, ja już nie zdążę tutaj wbić. Zaraz tutaj na prawo. O, i tutaj powinno być w porządku. <laughs> Haha, bardzo blisko, myślałem, że troszkę dalej to jednak będzie. No i mam nadzieję, że tutaj można zwyczajnie wpłacać. W razie czego, tak? Bo jeżeli bym chciał zamknąć kartę kredytową, to tam muszę jakąś kasę wpłacić.
I buch, parkujemy. O, przy okazji pokażę wam, co to tam w oddali co jest. Goodwill to jest dosyć nietypowy sklep, ponieważ jeżeli macie jakieś stare meble, czy tam komputer, fotele, cokolwiek, to możecie im oddać. Z tego, co się... Właśnie nie wiem, czy oddaje się to im za darmo, czy oni cokolwiek płacą, ale ogólnie tam są rzeczy używane w dosyć atrakcyjnych cenach i tak naprawdę to wielu właśnie, no przede wszystkim tych imigrantów, nie wiem, tam Meksyka-, Meksykańczyków i tak dalej, oni się tam meblują, no zwyczajnie jadą tam, kupują rzeczy używane i mają umeblowane mieszkanie. Ja bym na przykład nie potrafił, nie wiem, kupić jakiejś sofy, czy wiem, że jakiś gruby Amerykanin tam, nie wiem, siedział na niej, pierdział, za przeproszeniem, w tą kanapę. Nie potrafiłbym na, na czymś takim już, już usiąść. Mogę zrozumieć właśnie, że jeżeli ktoś nie ma pieniążków, to sobie takie coś kupi, ale jeżeli kogoś stać na coś nowego, to ja bym z takiego czegoś nie korzystał. Nie wiem, czy chodzi o, o wybredność, mam nadzieję, że nie chodzi o wybredność, tylko wyłącznie o, o, o higienę, bo nie chciałbym być uznawany za kogoś o, nie wiem, z wyrafinowanym smakiem, tylko raczej kogoś, kto dba, dba o higienę. Dobra, ten bank, wiecie co, wy, ruszę tyłek od razu, bo nie, dobra, zaraz włączę, pokażę wam ten bank. I pragnę tutaj zauważyć, że praktycznie wszystkie banki, te, te Wells Fargo, wyglądają bardzo podobnie, czyli takiej, z takiej czerwonej cegły są te budynki. Można powiedzieć, że bliźniaczo podobne do siebie. Co tu jeszcze jest w okolicy? Dobra, nieważne, no to idę się dopytywać. W banku już wszystko załatwiłem i wracając do hotelu zobaczyłem takie coś z daleka. To jest największa sieć, bodajże, jak się nie mylę, największa sieć właśnie sklepów y, takich sportowych tutaj w Stanach Zjednoczonych. No i zwyczajnie chcę wejść i zobaczyć, czy tak spontanicznie, czy czegoś nie kupić. Ogólnie nie ogarniam taki szał zakupów, ale zdaję sobie sprawę z tego, że w Stanach można często kupić coś, coś czego nie ma w Polsce yy, i że często można kupić coś tanio. I chodzi o takie pierdoły, jakaś, nie wiem, yy, piłka do golfa, czy tam do baseballa, coś takiego, żeby mieć wiadomo, na, na, na pamiątkę. No w każdym razie zobaczę, czy uda mi się coś nietypowego tutaj znaleźć i kupić, albo dla siebie, albo dla rodziny, ewentualnie na nagrodę w konkursie. Właśnie skończyłem zwiedzanie tego sklepu i powiem wam, że to chyba marzenie każdego mężczyzny, ewentualnie kobiet, które, które interesują się sportem. Tu jest wszystko, naprawdę wszystkiego tutaj jest potąd. Miałem już <laughs> dosłownie piętnaście rzeczy przy sobie, ale potem stwierdziłem, że jestem tutaj jeszcze tydzień czasu i nie wiem, gdzie będę musiał te rzeczy targać, bo to, no to dosyć waży. Te, te, tyle, co tego nabrałem, to to ważyło łącznie z piętnaście kilogramów i to by mi zbyt dużo jednak problemów przysporzyło. Będę musiał do tego sklepu wrócić, ale jak już będę kończył tutaj ten, ten mój projekt, a nie jak ja wybieram się na statek i tam do tego Nowego Orleanu będę płynął czy coś, to zwyczajnie nie mogę przeginać z tym, z tym bagażem, bo się z tym wszystkim nie zabiorę.
E, korci mnie wiele rzeczy, żeby tutaj kupić, ale też muszę zwracać. No kurczę, powiem tak, ważniejsze jest, żeby mieć chęci do ćwiczenia, a nie nakupować sprzętu i potem niech to leży i się kurzy. Ja sobie z tego zdaję sprawę, że sam sprzęt nie pracuje, mnie brakuje zwyczajnie wytrwałości i chęci do tego, żeby ćwiczyć, a, a nie sprzętu, więc muszę to dwa razy przemyśleć. Pogoda jest bardzo ładna, jest ciepło, aż mam ochotę pójść na basen. <laughs> Wiem, że znienawidziliście mnie za ten filmik, gdzie, gdzie kąpałem się, pokazałem swój gruby brzuch i bo było to trochę może niesmaczne, no nie wiem. W każdym razie nie miałem tego na celu, żeby kogoś niesmaczyć, tylko chciałem sprawdzić, czy jest woda na tyle ciepła w basenie, że, że można się w marcu kąpać i na upartego można i zwyczajnie korci mnie, żeby dzisiaj pójść sobie popływać. Dobra, no to zmykam do, do hotelu teraz, hej. No hej, jest, jest <laughs> środa, czy wczoraj, już mi się mylą te dni. W każdym razie dzień kolejny nastał. Jestem ponownie w samochodzie, jadę się spotkać z klientem. Pasadena, tam gdzie mam hotel, jest na południ- w południowo-wschodniej części Houston, a tam, a tam gdzie jadę, to jest północno-zachodnia część, więc przez cały Houston muszę przejechać. To jest około godziny drogi w przypadku, gdy, gdy nie ma za bardzo korków. Jest godzina dwunasta dwadzieścia teraz, czyli to na pewno nie są godziny szczytu, a pomimo tego naprawdę jest bardzo duży ruch na autostradzie. Mam tylko nadzieję, że nie będę stał gdzieś w korku, bo to dopiero potrafi wyprowadzić z równowagi. Musicie wiedzieć, że w Houston bywa bardzo często zakorkowane i właśnie przejazd, ja starałem się, nawigacja prowadziła mnie przez centrum, tam autostradą przez centrum, ale ja postanowiłem wybrać obwodnicę, ponieważ to centrum jest zawsze zakorkowane. Widocznie ta, ta nawigacja nie ma ten, nie ma połączenia z internetem, nie sprawdza stanu, yy, yy, znaczy obciążenia dróg widocznie nie sprawdza. Drogi mają tutaj dobre, ale powiem wam, że dosyć stresująco się jedzie, dlatego że Amerykanie chyba nie używają mózgu podczas jazdy. Yy, potrafią blokować na przykład, nie wiem, trzy lewe pasy, jadąc dziesięć mil wolniej niż prędkość maksymalna. I tak sobie jadą, jest... No nieważne, w każdym razie bardzo często nie używają kierunkowskazów i tak dalej. Nie jeżdżą najgorzej, ale w porównaniu na przykład do kultury jazdy, dajmy na to, nie wiem, w Norwegii, to, to pozostawia to wiele do życzenia. Przyznam wam, że miałem troszkę problem trafić, dlatego że na ich stronie internetowej zmieniła się ulica. Numer ten sam, tylko ulica się zmieniła, nawigacja tej ulicy nie mogła znaleźć. I tak naprawdę to połowę drogi jechałem tak no, z głowy zwyczajnie, bo byłem tutaj już kilka razy w przeszłości. Ale trudniejsza to jest końcówka, żeby znaleźć, no to, to nie jest, że tak powiem, przy głównej drodze. W każdym razie dobrze, że pamiętałem tą końcówkę, te ostatnie kilka kilometrów, bo bym miał problem, żeby tutaj trafić. Nawigacja okazała się tutaj bezużyteczna. A teraz trzymajcie kciuki, żeby interesy dobrze poszły. No ponownie, hejka, skończyłem właśnie spotkanie tutaj, z, nazwijmy to z klientem. Patrz, jakie te ładne samochody mają. Lubię takie korwety.
Kurczę, chciałem jakiś taki samochód Agnieszce kupić. W każdym razie skończyłem i ten, i wracam teraz do hotelu. Moja podróż na statek to wciąż jedna wielka niewiadoma ze względu na problemy, które tutaj są w Houston. Chyba wspominałem o tym, że wyciek oleju tutaj miał miejsce i przez to wstrzymane są łódki i tak dalej. W każdym razie może być tak, że za godzinę będę musiał jechać gdzieś tam do portu, bo dostaniemy informację, czy czeka, czeka na nas łódka i tak dalej. A może to być dopiero za trzy cztery dni. Naprawdę jest taka możliwość, że za trzy cztery dni dopiero dostanę się na statek. I co więcej, jest kolejna możliwość, że z tym statkiem będę płynął do Nowego Orleanu czy gdzieś tam. Więc na chwilę obecną jedna wielka niewiadoma. No martwi mnie to trochę, ponieważ ja lubię wiedzieć, na czym stoję, nawet jak to są złe, lepsze złe wieści, aniżeli brak jakichkolwiek wiadomości, tak? E... Dobra. Jedziemy do domu. Na szczęście, <laughs> na szczęście nie, nie powinno być problemu ze znalezieniem e, hotelu przez nawigację. E, powiem wam jeszcze, że gdyby nie to, że tak długo mieszkałem w Houston i że nudzi mnie to miasto, e, to też przyjemniej by mi się tutaj zwiedzało. Gdzieś tam wyskoczyłbym i coś nagrał, ale naprawdę to miasto mnie tak nudzi, tu jest tak kiepsko. No nic specjalnego wielkiego tutaj nie ma. Jeżeli nawigacja poprowadzi mnie teraz tam przez centrum, bo nie sprawdzam, nie chce mi się sprawdzać, jeżeli poprowadzi mnie przez centrum, no to zajadę tam, zatrzymam się i to, co chciałbym ewentualnie wam pokazać w tym centrum, bo nagrywałem tam filmiki z centrum, więc ktoś, kto zerknie tam w historię moich filmów, to tam coś dla siebie znajdzie. W każdym razie to, co chciałbym nagrać, a czego nie nagrałem do tej pory, to tam jest najwyższy na świecie budynek o podstawie pięciokąta, jak się nie mylę. Nie jest jakoś tam strasznie wysoko, ale o podstawie pięciokąta najwyższy bodajże na świecie. I tam jest taras widokowy, mniej więcej na siedemdziesięciu procentach wysokości tego budynku. I tam byłem kiedyś z Agnieszką, naprawdę bardzo ładne widoki na Houston się stamtąd rozpościerają, więc to bym ewentualnie mógł nagrać, czyli zatrzymać się gdzieś tam w centrum, zaparkować i właśnie odwiedzić ten, ten budynek. To był jakiś bezdomny, się wydzierał do mnie, ciekawe czego chciał.